Jeśli mamy mu to pokazać, to już lepiej siedzieć cicho.
Słuchajcie, mam pomysł. Zrobimy tak. Powiemy Pablo, że nie mamy jeszcze piosenki, to da nam wtedy więcej czasu.
Jasne, Broadway, tylko że nie wszyscy jesteśmy ekspertami w oszukiwaniu jak ty, rozumiesz?
Eee, nie, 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 nie. Z technicznego punktu widzenia to nie jest kłamstwo, tylko ukrywanie informacji.
No właśnie, możemy mu przecież pokazać piosenkę, kiedy już ją skończymy i tak właśnie zrobimy.
Ja zgadzam się z Broadwayem. Znów stoisz po jego stronie.
Dzięki, Francesca, wielkie dzięki.
No Ale jak
Po prostu tak zróbmy
No przynajmniej ty jesteś po mojej stronie.
Też nie możemy.
No właśnie, bierz
Co z wami?
Możemy porozmawiać o tym, co było wczoraj?
Leon, mogłeś nie przychodzić do mnie do domu.
Po prostu się o ciebie martwiłem. Nadal nie rozumiem, dlaczego mnie wyrzuciłaś z domu.
Dzień dobry, dzień dobry. Zaczynamy zajęcia. Pokażcie mi, jak wam idzie praca nad nową piosenką. Nad waszą pokazową kompozycją. Co z wami? Słychać was było aż na korytarzu. Tak gadaliście. A teraz pytam o piosenkę i wszyscy siedzą cicho. Co wam się stało, co? Pokażcie, co macie, to wam pomogę.
No już, zrób to, co umiesz najlepiej.
E, tak, czyli mam kłamać? E, Pablo, to znaczy my mamy piosenkę, ale jeszcze nie jest gotowa. Chcemy cię zaskoczyć i pokazać ci ją, jak już ją wykończymy e, na tip-top. E, może na następnych zajęciach, co?
Dobrze, w takim razie nie mam innego wyjścia niż uzbroić się w cierpliwość. Ćwiczyć się w cierpliwości, to świetnie. Violetta, zaprezentujesz nam piosenkę, którą zaśpiewasz na koniec roku?
Nie, nie... Nie, nie, bo... Nie, że nie chcę, tylko że jeszcze nie skończyłam, także jeszcze chwila.
Dobrze, to tyle, ile masz. Wymyślimy coś dalej, pokaż.
Nie, bo naprawdę jeszcze nie skończyłam i, i sam rozumiesz.
<laughs> Ale w czym tkwi problem? Proszę, chodź tutaj.
Nie, ja...
Ja mam piosenkę. Ja skończyłem już swoją. Mogę zaśpiewać.
Nareszcie, ktoś odważny. <laughs> Następny.
Super.
Tanto tiempo caminando junto a ti. Aún recuerdo el día en que te conocí. El amor en mí nació.
Dziewczyny, śniła mi się ta piosenka, śniła mi się.
Znowu?
Tak, śniła mi się, śniło mi się, że Leon śpiewał dla mnie, że śpiewałam z nim i że śpiewałam dla niego. Nie mogę uwierzyć w tę więź między nami.
Confieso que sin ti no sé seguir. Luz en el camino, tú eres para mí. Desde que mi alma te dio, tu dulzura me envolvió. Si estoy contigo se detiene el reloj. Lo sentimos los dos, el corazón nos habló y al oído suave nos susurró.
Quiero mirarte, quiero soñarte, vivir contigo cada instante. Quiero abrazarte, quiero besarte, quiero tenerte junto a mí. Pues amor es lo que siento, eres todo para mí. Quiero mirarte, quiero soñarte, vivir contigo cada instante. Quiero abrazarte, quiero besarte, quiero tenerte junto a mí. Tú eres lo que necesito, pues lo que siento es amor.
Wspaniale! Świetnie. Ta piosenka musi się znaleźć w programie występu. Jest naprawdę piękna. W sumie, jeśli Violetta nie skończy komponować swojej piosenki, to może zaśpiewać z tobą. Idealnie.
Bardzo chętnie. To byłby zaszczyt.
Świetnie. Naprawdę gratuluję ci. Hm?
Dzięki.
Dobra, słuchajcie, musimy pogadać o przygotowaniach do występu, tak?
Wszystko gra? Nie. Muszę pobyć teraz sama.
Hej!
Zostaw mnie.
Daj jej spokój.
Nie dotykaj.